Moi drodzy, moi mili, witam Was serdecznie w ten sobotni wieczór, gdzie za chwileczkę dokonamy rozstrzygnięcia konkursu, w którym do wygrania był jeden z pięciu penów, przy czym zwycięzców naszego konkursu będzie dwóch, razem dwa peny, po jednym na głowę. Nasz konkurs został opublikowany dokładnie tydzień temu na naszym fanpage'u na Facebooku, gdzie zasady były bardzo proste, należało jedynie polubić nasz post, udostępnić go i zaprosić znajomych, którzy będą obserwować naszą stronę. Tutaj, moi drodzy, tak naprawdę posłużymy się darmowym programem do losowania online. Ja załadowałem listę uczestników, którzy spełnili wszystkie trzy warunki, aby można było wygrać jedną z nagród. Więc przechodzimy do losowania. Naciskamy start, po czym pierwszym zwycięzcą jest Arkadiusz, to ja. Odezwiemy się oczywiście w osobnej wiadomości z informacją o losowaniu, gdyby to wideo przypadkiem nie dotarło do pierwszego z zwycięzców. Drugim zwycięzcą jest, uwaga, Damian Pachura. Serdecznie gratulujemy zwycięzcom i będziemy prosić o podanie danych do wysyłki. Zapraszamy do następnego konkursu. Śledźcie nas uważnie. Hej!